Witam Was dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dziś miałem zamiar robić trynkę, ale trynka również pokryta jest lodem. Nie wiem, spróbuję podziałać trochę tym neodymem w miejscach, w których wystaje trochę tutaj miejsc dostępnych i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wygląda to zbyt dobrze, no ale nic. Widzimy się zaraz przy akcji. No i co? Zmiana scenerii, zmiana planów. Chciałem porzucać na trynce, ale niestety nie udało się. Szkoda mi liny, nie chcę pociąć o ten lód. Bez sensu, po prostu widzicie, no. Siła wyższa. Pogoda wygrała ze mną, myślałem, że to nie nastąpi, a jednak tam zobaczcie w tle, pan sobie na łyżwach jeździ za mną. Nie wiem, czy to widzicie. Tak więc zrobię dzisiaj podsumowanie swoich dupereli wędkarskich, które wyciągnąłem neodymem w tamtym sezonie. I co, czekamy na jakąś odwilż i dalej będziemy działać. Tymczasem trzymajcie się. No i widzicie, lód dwa dni temu widzieliście, jak morsowałem, miał jakiś centymetr grubości, nawet nie. A teraz tu z panem rozmawiałem i lód ma około siedmiu osiem centymetrów, więc tak przykuło, że po prostu masakra. No ale nic. Miejmy nadzieję, że niedługo to się wszystko jakoś poprawi i będę mógł znów łowić neodymem albo szukać wykrywaczem.
Ale i tak zachęcam Was do odwiedzenia mojego kanału. Oglądajcie zaległe filmy.
No i tak jak obiecałem, pokażę Wam teraz takie małe, krótkie mini podsumowanie tych gadżetów wędkarskich, jakie wyciągnąłem w tym sezonie dwa tysiące osiemnastym. Zaczniemy od haczyków, jest ich około siedemdziesiąt. Następne są blachy. Tych wpadło mi około pięćdziesięciu, ale niestety to nie wszystko, bo podejrzewam, że z dwadzieścia co najmniej rozdałem różnym wędkarzom, tak więc było ich więcej. No i takie ciekawsze moim zdaniem sztuczne przynęty, no tych rozdałem chyba z trzydzieści, tak więc została mi tylko taka garstka. To się najlepiej rozchodzi wśród wędkarzy, <laughs> jak widać. Kolejna pozycja to koszyczki zanętowe. Jest ich tutaj niewiele, około dwudziestu pięciu sztuk. Rozdałem ich też chyba z piętnaście, kilka, kilkanaście wyrzuciłem, bo były w podłym stanie. I lecimy dalej. No i kolejna pozycja to koziki, nożyki różne. Jest ich niewiele. Dwa wożę w samochodzie, używam ich, bo są w idealnym stanie. I to taki mały miszmasz, wszystkiego po trochu. Jakieś tam sygnalizatory brań, resztki kołowrotka, kilka zapalniczek. No całą resztę powyrzucałem. Nie mam gdzie już tego trzymać po prostu. O, tu rzucam wam z osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kawałków ołowiu wyciągniętych wykrywaczem metali. Parę kilo ołowiu poszło na złom. Tu zostały tylko takie tam ciekawsze formy, a cała reszta z pięć kilo spokojnie poszło na złom. Wychodząc w teren często też trafiam belemnity, przez niektórych mylone z piorunami, czy tam błędnie nazywane piorunami. Trochę tego wpadło. Takie tam też drobiazgi wychodziły czasami. Wiecie, jak się wychodzi, to się nazbiera tych duperelków. Zaznaczę, że wszystko to z jednego sezonu. No i na koniec takie tam duperelki, świecidełka. Powiem tak, specjalnie nie pokazuję tych najgrubszych kąsków typu złoto, srebro. Wyszło tego odpowiednia ilość. Nie trzymam tego w domu, dlatego wam tego nie pokażę. Zaznaczam, jest to wszystko z siedemdziesięciu wyjść około w sezonie. No i co? Zapraszam na kolejne moje filmy i zobaczymy, co tam dalej wyciągnę w tym sezonie. Pozdrawiam Was serdecznie. Lajkujcie, komentujcie i subujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Hej!